Dzień dobry, moi drodzy, witam was na Stop Chamie, ale ze mną dzisiaj Krystianek.
Witam serdecznie.
Witam was, widzowie, witam Krystianka. Stary, dzisiaj nie ma zwykłego Stop Chama, bo dzisiaj jest Instant Karma Stop Cham. Ten najlepszy, ten, w którym od razu ci, co łamią tak brzydko przepisy prawo, są od razu ukarani, a ja to bardzo lubię, dlatego możemy już zacząć chyba oglądać, co?
Prawo. Możemy?
Możemy zacząć, jak najbardziej.
Jak najbardziej nawet. Nawet powinniśmy.
Kontrola prędkości. O proszę, o proszę!
I czy jest taka kontrola? Gdzie niby?
No właśnie, gdzie jest kontrola?
Myślałem, że tu po prawej niby stoją, ale...
Są, patrz, wybieg! Proszę bardzo!
O.
I to jest właśnie to, co lubię. Od razu karma, od razu się coś dzieje. Proszę, jak się skitrali.
Ale na takiej drodze 50?
No, też mnie to dziwi.
Nawet wstyd.
W sensie mnie denerwują w ogóle takie drogi. Jeszcze masz jakby dwa pasy, nie?
Wiesz co mnie dziwi? Że kurde masz, że te przepisy wprowadzili pewnie z 20-30 lat temu i te przepisy dalej obowiązują, mimo że auta są totalnie nowsze i o wiele szybciej są w stanie hamować.
No. I nie są aktualizowane, no.
I realnie na tych drogach pewnie moglibyśmy jechać, nie wiem, 65.
Bez kitu. Racja, bez kitu, ale w ogóle fun fact, policja chyba musi widać być radiowóz, żeby oni mogli łapać, czy coś takiego kiedyś słyszałem.
No jakoś tak było, potem chyba już nie było tego, kto to tam wie, jak to teraz wygląda, no.
Tak? No bo wie, to standardowo, robią co chcą.
No typical, typical, nie?
O, i tu jest 70 na przykład, a masz trzy pasy aż.
Mhm.
Oj, oj, oj. Tutaj chyba lekko O, BMK!
Czemu on tam stał po lewej?
Ta, BMK! <laughs> Ej, zawsze, przysięgam, że zawsze jak widzę BMK, która się za mną siedzi mi na d***ie, od razu zjeżdżam na bok i puszczam ją do przodu. Nie ma sensu kompletnie.
No nie ma sensu, a po co masz się ścigać?
Bez kitu, ale 90 właśnie procent BM-ek w mojej głowie wygląda jak policyjny. Ale ponoć...
Czyli taka czarna,
<laughs> Ale poczekaj, ponoć te BM-ki policyjne mają dodatkową taką antenę. Czy tam miała?
ale zawsze są to te nowsze.
Nie widziałem.
Jak masz starą BMW, to nie będzie na pewno policja.
Tak, to nie, to nie, to nie, starą to nie.
Starą BMW mniejszą. O!
Policja starą BMW się nie wozi. O co, gdzieś tu, o nie, o nie.
O!
No niestety, 15 punktów karnych. Chociaż to stary dość filmik, to chyba nie było aż tyle za ten.
To też... Ja dalej uważam, że to jest debilizm.
Dla mnie...
Że pieszy ma prawo na pasach.
W sensie inaczej, ja uważam, że powinno być 50-50 jakoś to rozwiązywane, bo żeby...
Nie, nie. Jak dla mnie, stary, jak jesteś jako pieszy, to masz większą kontrolę tego, co się dzieje.
To też prawda.
Jako pieszy jedyne, co cię interesuje, oczywiście, może cię walnąć samochód z tyłu, cokolwiek, ale ona tutaj, ta babka idąc z lewej w tym momencie, jedyne, na czym musi się skupić, to czy jedzie samochód z lewej i z prawej.
To prawda. To na przejściu dla pieszych, no.
Interesują ją dwa kierunki.
Ta.
Kierowca, który jedzie, musi patrzeć na lewo na chodnik, na prawo na chodnik, czy ktoś próbuje wejść, musi patrzeć na znaki w międzyczasie pionowe i masz 10 razy więcej rzeczy, na które musisz ty jako kierowca zwracać uwagę, a pieszy ma tylko przejść.
Na 50, ta. Na znaki. Słuszna uwaga. To prawda, masz rację, aczkolwiek uważam, że ci i ci powinni po prostu uważać i tyle. I tyle. I świat byłby cudowny, ale piesi...
No ale no bo masz święte krowy, które włażą i nawet nie sprawdzają, a potem o zdziwienie, bo dostałem na pasach.
Tak, to prawda, to prawda.
No Kurwa, no.
No tak to wygląda niestety, no.
Za każdym razem, jak dla mnie powinno się schodzić. Ja nie mam z tym problemu, za każdym razem, jak jedzie samochód, tym bardziej jak na przykład jedziesz z rana mocno albo po południu, kiedy słońce wschodzi albo zachodzi, też kierowca widzi to zupełnie inaczej i może cię nie zauważyć.
No tak, to prawda.
I co ci to da, że wejdziesz? Gościu, wejdziesz sobie, gościu ci połamie nogi, no i dostaniesz odszkodowanie, do końca życia nie będziesz chodził.
No i no tak to wygląda, no niestety, no.
To ja już wolę stanąć, niech se te 5 samochodów przejedzie i se przejdę.
Bez kitu, ale ja mam właśnie wrażenie, że piesi mają coś takiego w głowie, że co, przecież to ja mam pierwszeństwo, no ale no no tak.
No bo masa osób nie ma prawa jazdy, jak chodzi pieszo.
No tak, ale czy życie ci, w ogóle, co z tego, że masz pierwszeństwo, jak możesz stracić życie, stary? No what the fuck? To po co ci pierwszeństwo?
No.
To co ci to da? Co ci to zmieni?
Albo potem, nie wiem, 2 lata tego, wracania do zdrowia, bo tego.
Oj. Bez kitu, bo wypadek, nie?
2 lata, 2 lata wracania do zdrowia, bo na przykład połamane nogi czy coś, nie?
<laughs> Ta, ja pierdzielę, patrz.
Daj spokój.
W sensie to jest głupota, moim zdaniem nie... Musisz czekać po prostu do końca, bo nagle te rogatki mogą się opuścić.
Dla mnie to też jest głupota. Jak dla mnie, bo ktoś powie, a bo jeszcze mogłoby się okazać, że jedzie i one się podniosą i się od razu opuszczą. No to nie podnosisz ich, jak jesteś osobą, która jest operatorem, tak?
A było tak, widziałem.
No Chryste.
To prawda, to prawda, to prawda, ale widziałem, że kiedyś tak było i kiedyś tak serio było, że na którymś chyba Stop Chamie nawet to widziałem, że opadły od razu.
Miej teraz trasę, gdzie na przykład nie ma gdzie stanąć, a są takie miejsca, gdzie nie ma za bardzo gdzie stanąć często.
Oj, oj, oj.
Tutaj nie wiem, co się akurat dzieje z gościem.
No. Nie wiem,
Chyba że wiedział, że się będą zmieniać, tu jeździ bardzo często, ale to i tak no nie powinien.
możliwe, ale nie no, dziwnie. A gdzie policja?
Ale mówię, no takie dziwne perspektywy jakoś.
Oj, oj, oj.
O, tu się znalazła, zanim była, puszczał i...
<laughs> Bez kitu, wychwycili.
Ale mówię, często są przejazdy, gdzie nie ma stanąć, gdzie się mega korkuje, korkują boczne uliczki i tak dalej, więc ludzie chcą przejechać jak najszybciej.
No.
Logiczne, tak jak widzisz zielone na światłach, też chcesz jak najszybciej ruszyć, żeby jak najwięcej osób zdążyło przejechać.
No tak. <laughs>
A nie stajesz na światłach i przez 10 sekund jest zielone i ktoś stoi się zastanawia, po czym zaczyna ruszać, przyjadą 3 samochody i znowu stoisz.
No. Tu akurat się z tobą zgadzam, ale w ogóle fenomenalna sytuacja, to co mówiłem, stary, patrz, patrz, ma schowane. I co, to w końcu one muszą być pokazane, czy nie muszą być pokazane te radiowozy?
Nie mam pojęcia, jak to wygląda obecnie prawnie.
Teoretycznie na przykład, no fotoradar jest tak, że musi być znak zawsze przed fotoradarem. Fotoradar zawsze musi być oznaczony, no ale z policją pamiętam, że było właśnie coś w stylu tego oznaczenia, to było to, że radiowóz musiał być widoczny. A teraz...
No tak mi się też wydaje, że tak było, nie? Ale...
No i co, mógłbyś się kłócić o takie coś w sądzie? Ej, bo widzowie, może widzowie wiedzą, napiszcie w komentarzach, jak to wygląda.
Znaczy ktoś kiedyś wiem, że mówił, ja tam nigdy nie miałem takiego tego, nie miałem tyle sytuacji w życiu, żeby wiesz, masz się sądzić z policją, nie o prędkość, ale kiedyś słyszałem, że podobno masa osób nie przyjmuje, bo kwestia jest taka, że możesz właśnie na wiele rzeczy się odwołać, próbować się odwołać przynajmniej.
No. Tak, słyszałem jeszcze o takim modelu tego rejestratora, że jest zły, niedopuszczony do tego.
Tak, muszą mieć tam licencję czy coś, no.
Tak. I że mogą tak sprawę wygrywać. No to jest powalone.
Możesz to, ale też jeszcze masa osób mówiła, że możesz na zasadzie takiej, że muszą ci udowodnić, że przekroczyłeś, więc pokażę ci w trakcie tego, że na przykład miałeś tyle i tyle.
No.
No ale w teorii możesz się odwołać i powiedzieć, że to była osoba za tobą, nie ty.
No tak. No niby tak, że mogło źle chwycić, no to prawda.
Tak? To są kolejne rzeczy. No, mógł nie w tą mógł nie w tą stronę nacelować, nie? Kolejna kwestia, podobno...
No, ale jakby mi stówę dali, to bym nie chciałoby mi się ten.
No kolejna kwestia, podobno jest coś takiego, że jak facet, który cię mierzy, musi być dostępny tego dnia, czyli musi przyjść do sądu. Czyli jak ma przyjść do sądu, do ciebie na rozprawę, to nie pójdzie do pracy.
Okej. No.
Więc często na przykład nie ma wyboru i musi iść do pracy, bo ma jakieś tam zlecenie, ma coś do zrobienia, więc nie przyjdzie do sądu. Więc jak nie przyjdzie do sądu, więc nie może zeznawać, więc za bardzo nie masz co zrobić, nie?
To wygrywasz sprawę, no what the fuck, nie, dobra, dobra. Ogólnie, no to jest powalone, to jest powalone, ale teraz takie regulacje debilne moim zdaniem weszły. Wcześniej, wiesz, było określone od ilu do ilu kilometrów na godzinę za przekroczenie na przykład, co tam dostajesz, co możesz mieć. A teraz jest po prostu, jeśli policjant uzna, że znacząco przekroczyłeś prędkość, możesz iść nawet do więzienia, stary, za to. Bo uznał tak policjant i jeszcze sąd może tak uznać. No what the fuck, nie rozumiem tego. Powinno być jasno określone, ile kilometrów na godzinę przekraczasz, wiesz, na przykład razy dwa, czyli stówę w zabudowanym nagle jedziesz.
Ale stary, to jest demokracja. Na początku była demokracja, teraz się robi półdemokracja. Teraz już masz przepisy, ale w sumie niejasne, nie do końca, nie wszystko powiedziane, nie jest czarno-białe, żebyś mógł robić własną interpretację.
Tak. Dokładnie, dokładnie. No wiesz, o co chodzi, coś w stylu idziesz na lekcję polskiego i pani mówi tak: zinterpretuj obraz i jakiś obraz ci daje, no what the fuck.
Ty byś teraz wjechał, na przykład, ja idę sobie rękę sobie idę uwalić, że wjechałbyś teraz gdzieś, gdzie byłoby beznadziejnie, wiesz, często masz te takie znaki po prawej, gdzie jest cała tablica tekstu.
Uff. No.
Jak masz to przeczytać jadąc, nie?
No. No ta.
No nie ma fizycznej opcji, tak? I teraz jedź gdzieś, gdzie na przykład jest jakiś tekst o czymś tam, a na dole jest na przykład, że na przykład parking policyjny, nie?
No ta. No bez kitu.
I nie zwrócisz uwagi, bo będzie normalnym tekstem. Wjedziesz, no i automatycznie ktoś tam będzie z policji stał, złapią cię, mandacik, dziękujemy, wjechałeś.
No ta.
W momencie, w którym miałbyś firmę i policja wjechałaby bez pozwolenia twojego na teren twojej firmy, to by powiedzieli, ale my dostaliśmy zgłoszenie albo coś, no ale gówno cię to obchodzi, to jest twoje prywatne miejsce, tak?
Dokładnie, dokładnie. Ha, no właśnie, no właśnie, no i tak to wygląda.
Więc to są takie podwójne standardy, nie?
W ogóle, no bez kitu.
Podwójne standardy.
W ogóle tu jest unlucky jak ciul, że wymusił akurat policji. A wracając do tego, co ty mówiłeś, miałem taką sytuację, ja miałem takie drugie podwórko moje było, jak mieszkałem w domu rodzinnym, nie? I te drugie podwórko trochę jak polniak wyglądało, ale to było teren prywatny, prawda? I mieliśmy z tatą taką sytuację, że normalnie wpierdzieliła nam się tam policja takim dużym tym radiowozem, nie?
No, no.
A nie mogą ci się na teren prywatny wpierdzielić. No i co?
No nie mogą, musi mieć tego pozwolenie.
No i co teraz? No i co? No właśnie.
No i co, dzwonisz po drugą jednostkę policji i mandacik to mandacik, możesz jeszcze skarżyć się, że ci wjeżdżają na twój prywatny teren, nie?
Ta i mandacik. <laughs> No. No tak, powalone w ogóle. A to co? Ba, po prostu wyprzedzał. No dobra, no to to jest akurat typical. Czekamy na mocniejsze jakieś. Ale patrz, ile ściągnęli w ogóle typów już.
Nikogo, tam ci to czekają, żeby przejechać.
A nie, dobra, czekają, żeby przejechać, dobra. Myślałem, że ten.
Co ty masz, co ty prawo jazdy od wczoraj masz? O!
Myślałem, że ten, że zgarnęli ich. O, no dobra, no to jest akurat trochę dzikie, że tak powiem.
Tutaj pod prądzik było. No to pewnie dziadek jakiś.
Jakim cudem? Ale nie rozumiem, jakim cudem, stary.
110! <laughs> Wyobraź sobie, że jedziesz stary nagle lewym pasem.
No i nagle.
A tam drugi jechał z przodu, widziałeś to?
Co?
Patrz, widzisz na wprost, patrz.
Co oni robią? Jak ja, ale...
Widzisz, zawraca tam.
No, ale jakim cudem? What the fuck? Ja nie rozumiem tego, stary. No to jest dla mnie po prostu irracjonalna sytuacja. Żeby się pod prąd tak wpierdzielić.
Well. Ona też będzie wyprzedzanie ciągła, podwójna.
Oj, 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 no to tutaj mocno, tutaj mocno. To jest 50 chyba.
Ale ja na przykład też nie rozumiem tych przepisów, w sensie ja rozumiem, że jest podwójna ciągła, nie?
No, no.
Ale nie wiem, czy uważasz tak jak ja. Czasami masz prostą, prostą drogę, żadnego skrętu lewo, prawo, nigdzie. Podwójna ciągła.
No.
A czasami jedziesz, masz łuk w prawo, czyli nie ma opcji. Jeszcze jak powiedzmy, że jedziesz za ciężarówką, no już nie ma opcji, że cokolwiek zauważysz, nie? I masz normalnie przerwaną, możesz wyprzedzać.
No.
Mimo że nic nie widać. Jak jest łuk w lewo, to logiczne, to wyprzedzisz, no bo widzisz, co jedzie z lewej, nie?
No tak, no tak, no tak.
Ale z prawej nie jesteś w stanie zobaczyć, co jedzie, tak?
Nie wiem, no powalone, powalone czasami.
Kolejna kwestia.
Ja pierdolę, na rondzie, dobra, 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 to jest nie wiem.
Tutaj widzę rondo pod prąd.
Nie, nie wiem, stary, jakim cudem?
To jest tak jak tego, stary, to tak jak te stare nagrania były, a na rondzie skręcamy w lewo. No dobra, no skręciła w lewo.
Bez kitu. Na tej Elce, ta Elka co jechała. O, no i proszę, no i dobrze.
O, i polic ją.
Ale szczerze, szczerze, takim ludziom się to należy. No i tyle, no nie, trzeba być idiotą po prostu, żeby tak zrobić. No nie wierzę w to.
Ale jeszcze w kwestii, to co w ogóle gadamy, w kwestii stary podwójnej ciągłej, nie?
No.
To jeszcze wydaje mi się, że powinno być coś takiego, że jeśli na przykład jedzie pojazd, który jedzie niedostosowanie do prędkości, czyli na przykład traktor, który jedzie 20 na godzinę, to mimo zakazu możesz go normalnie wyprzedzić.
No. Tak, tak, też tak uważam.
No bo tak to czasami jest ciągła gdzieś tam na wioskach i ciągniesz się za jakimś 10 kilometrów, a on jedzie 20 na godzinę, pyr, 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 a ty masz podwójną ciągłą, nie?
Ta, bez kitu. Tylko pewnie by, wiesz o co chodzi, to by zrobiło taką podkładkę, że coś jak nieokreślone przepisy za bardzo, nie? No bo niby możesz, no ale masz tak, randomowa rzecz, randomowa rzecz i potem się powołujesz na to, że właśnie coś z traktorem wymyślasz, bo ludzie tacy są stary, wymyślą największe gówno, no i tyle.
Wjeżdża ci traktor, normalnie jak dla mnie powinno być w drugą stronę, jeśli jedziesz, na przykład jest droga 50 i jedziesz 60, 70 i masz mandat, to jak jedziesz 30, to też masz k***a mandat. Po prostu spowalniasz ruch, wszyscy stoją wtedy, nie?
No tak.
Traktor to wiadomo, no nie jest w stanie na przykład jechać szybciej, tak? No ale to w takim razie jedziesz traktorem, to jedziesz blisko prawej linii i puszczasz wszystkich za sobą, a nie tamujesz ruch na nie wiadomo ile kilometrów potem.
No tak, no tak, a niektórzy tak nie robią. Ta, no niektórzy tak nie robią. No co, no tutaj na czerwonym. No ja nie rozumiem, stary. Szczerze, ja jak widzę policję za sobą, to ja jadę 300 razy bardziej skupiony.
Złoty, złoty, pa, złota strzała.
Dobra, rzadko się widuje złote auta, co? O.
No, prawy, uuu, a czemu go ściągnęli?
To prędkość chyba prędkość, wiesz?
Normalnie jechał. Normalnie, a.
50 tu jest. To on 7 dych, 8.
A, że tu jak już wyjeżdżał zza tego.
Ta, no on 7-8 dych tu jechał, tak mi się wydaje, jak go dogonił. Chociaż ten wolno jedzie, 40 na godzinę?
I dalej kolejny przepis. Mamy 3 pasy. Nic nie ma.
No, albo tu jest 40 nawet, stary, jak on 40 jedzie.
Ale stary, 3 pasy, barierki po obu stronach. 40.
No, nie, nie, to jest w ogóle... Dla mnie ja nie rozumiem, jak jest uważam, że jak już jest...
Te niektóre są takie abstrakcje.
No, ja uważam, że jak wiesz, jak już masz dwa pasy...
Co jedzie?
Oj, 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 oj!
O!
No debil, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tamten jeszcze mu wymusił w teorii.
Nie, no to jest...
Tylko teraz którego wstrzymać w teorii dwóch. Jeden wymusił na pasach, drugi mu wyjechał. W teorii ta ciężarówka w teorii nie jest winna, bo mogła się domyśleć, że gościu powinien schamować, żeby tamtych przepuścić.
No ale still, no wiesz co chodzi, no te, oboje ten, no what the fuck?
Ten widział, że o, wchodzą na pasy, więc zaczął wyjeżdżać. I tu się nie dziwię mu, Mógłbym zrobić podobnie, a przez to, jakby był osobówką, pewnie by już tam wyjechał, przez to, że jest ciężarówką, to powoli, nie?
No. No, ej, fascynujące. Jestem ciekawy, kogo ściągnęli. Czy obu, czy ten? Nie, chyba buca tylko.
Jak dla mnie, no w teorii ten drugi jest bardziej winny, nie?
No, ale still, no oboje stworzyli zagrożenie, wiesz, o co chodzi. Okej, zielone światełko, wyprzedzanie będzie.
No jakby nie patrzeć, nie?
Oj, wyprzedzanie na pasach? Nie.
Na skrzyżowaniu?
A tu co się stało?
No jadą na tych. No co, no wjechała policja, no bo jedzie na tych, na sygnałach.
Nie, nie, nie. Ten na czerwonym pojechał.
Ale... A, tak?
Ten na czerwonym pojechał, no. Ale to takim...
Ale czerwony się zmienił, jak już przejechał. Widzisz?
Bez kitu!
O.
Ej, no to to jest A i czemu zielono od razu się zrobiło? What the hell? Patrz, patrz w ogóle, jak co tu się stało, patrz. Niby tu jest żółte, czerwone.
Pomarańczowe. Jak dla mnie to on przejechał już za.
Ale patrz, od razu zielone się znowu włączyło.
Może wykryło, że nie ma tego?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale dzikie. No i nie rozumiem. No i stary, nie masz kamerki i udowodnij im to, że przejechałeś na żółtym.
Znaczy, możesz powiedzieć, że nie, że przejechałeś na żółtym. Wtedy oni muszą ci udowodnić, no bo jest, jak się nazywa ten przepis, że domniemanie niewinności.
Tak, no tak.
To nie ty musisz udowodnić, że tego nie zrobiłeś, tylko oni muszą ci udowodnić, że to ty zrobiłeś.
Tylko oni muszą udowodnić, że oni... No tak, no tak, no tak.
Więc jak nie mają żadnego dowodu, no oni powiedzą, no my mieliśmy, nie wiem, zielone czy coś. No tak, no ale sygnalizacja może być taka. Sprawdzasz, że sygnalizacja jest ustawiona na styk. No i co ci zrobią?
No. Oj, tutaj karma, dwóch chyba ściągnęli. Ja pierdzielę.
Już słyszymy śmiech? Jeszcze nie widać kto.
A to standardowe, ej, standardowy Polak moment, stary.
Typical, typical.
A żeby drugie, żeby sąsiadowi gorzej było!
Honda Jazz. No proste, proste. A ma być mu lepiej?
<laughs> No bez kitu.
O.
To ja mam takich sąsiadów, którzy tak mówią, ale o mnie.
A.
A żeby mu gorzej było. No wymusił, a tutaj...
O. Był zjazd, a on i tak zjechał na prawy?
No, ale za co w sumie? W sensie, kurde.
Nie było jeszcze zjazdu.
No wiem o co, ale oni chyba się przypieprzyli o to, że...
A chyba tego ściągają chyba.
Okej, że na ciągłej, bo tu ciągła. Tak, tego ściąga, tak, tak.
Że się tak wpieprzył.
Bo on na ciągłej tam zmienił pas.
No.
Kurna, ale że to zauważyli, ja bym to <laughs> szczerze olał. Nawet na ich miejscu.
Nie no, wiesz, kiedy ktoś jedzie jakiś czas prawym pasem, jakby ten gość jechał cały czas tym prawym pasem, nie?
No.
I pokazywał, że chce skręcić w lewo, no to ty widzisz, że on chce, możesz lekko przyhamować, on ci wjedzie, luźno.
No ta.
Ale on po prostu jechał i zaczął ci wjeżdżać przed samochód, nie?
O.
Gdzie miejsca za dużo nie było.
O, no nie, no będą, no będą, no jak jest na STOP chamie, to muszą być bomby zaraz, no ale...
No ale o co chodzi teraz tutaj?
Skrócił, patrz, kolejny jedzie, patrz. Skrócił, a oni też do prawej chyba skręcają policja, więc będą mieli, wiesz, jakby...
O.
Skrócił sobie. Oni chyba też do prawej zjeżdżają, jak patrzę, jak są ustawieni. No i tu drugi jedzie gdzieś. Już chyba widziałem tam kawałek auta. Tego drugiego pewnie.
Zobaczmy.
Jedzie, patrz. O, centralnie obok.
O.
No i będą. Pu, pu.
Ajajaj.
Nie no, muszą być. No nie gadaj, że przepuszczą tak. Ja myślę, że na pierwszego przymknęli oko, dlatego już nie przymkną.
Białe tam podjeżdża, żeby go, wiesz, może...
Nie, dobra, kolej. <laughs>
O kurwa, nie, no dobra, to są debile, to są tępe pały.
Dobra, triple! A Policja chce do prawej też skręcić, patrz. Ale czemu nie? Nic? Dobra, są, jednak są. Trzy auta, stary.
Ja pierdolę, co za idioci.
Dzisiaj triple. Dzisiaj triple. Ty, ale no patrz i patrzę teraz i nie widzę takiej dodatkowej anteny. Oni ponoć dodatkową antenę jakąś mają.
Stary, jest ciemno, a ta kamerka jest rozmyta bardziej niż twoja przyszłość.
Bez kitu, bez kitu, ale nie widzę dodatkowej anteny, stary. Wygląda jak zwykła beta.
Ale też niektórzy na autostradzie na przykład mają taki pasek, co mają te jedź za nami, czy coś takiego na tylnej szybie.
Ta, no.
Ale tu nie musisz wiedzieć, bo jak niektórzy jeżdżą po miastach, to wiedzą, że na przykład dana BMK z daną tablicą rejestracyjną jest policyjna.
Znaczy u mnie na przykład zazwyczaj są jakieś powalone numery rejestracyjne i w ogóle cała rejestracja jest jakaś inna, totalnie nie z tego, nie z mojego miasta.
No jest jeszcze ta standardowa dla policji, ta HPC, HCP, nie pamiętam, jak ona tam się nazywa.
No, coś takiego.
No, ale te nieoznakowane nie mają tego, nie? O, zakaz zawracania.
Oj. Oj, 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 no i będzie, proszę. Ja pierdzielę, to nawet ja myślałem, że on przez pasy się przedupił jeszcze.
O kurde, nic nie widać. Nie, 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 nie.
O Boże.
Tu nie, na szczęście.
Co, prędkość chyba prędkość, co? O, BMK, patrz jak zwolnił, jak nagrywający zwolnił, widział.
Fast and Furious.
<laughs> Patrz, nagrywający jak widział tą BMK.
Ale nie za niebieskim, ty, za kimś innym pojechali.
Okej, ty, ja pierdzielę, jak długo.
Ja myślałem, że za niebieskim pojechali, a oni za kimś innym pojechali.
Ściągnęła beta. Ja myślałem, że właśnie za tym niebieskim.
No ja też myślałem, że za niebieskim, ale wychodzi na to, że nie.
A nie, jakaś Audi, za jakąś Audi.
Jakaś audica, no.
Myślałem, że ten, ale patrz, ale zauważył od razu się skitrał.
U lewym taksówkarz.
O, no to akurat.
Taksiarz, skraca, skraca.
Po robocie dzisiaj. Dzisiaj dniówka poszła się... No idzie tu policja.
O!
O, nieoznakowani. Co to kija? Ojej, oj. Oj, na kije też trzeba uważać.
I zablokowali.
Okej, policja centralnie przed. No i nie gadaj, że mu tu wymuszenie wdupią.
I...
A, stop!
Co to było za...
Stop! Na stopie się nie zatrzymał. No ale tutaj powiem ci też mocne zagrożenie takim czymś wywołali w sumie.
No nie powinni przez wysepkę.
No nie powinni.
Szczególnie, że tam nie uciekał nigdzie. W teorii włączyli sygnały, więc no.
Teoretycznie ta... No w sensie...
Pytanie, co by zrobili, jakby włączyli sygnały i by zderzyli się z kimś.
Ta, bez kitu.
To co, wina z tego naprzeciwka? No skąd miał się spodziewać, że policja będzie wyspę omijać?
No właśnie, nagle z dupy, no.
Słyszysz, ale nie zawsze wiesz skąd, nie?
No, ej, ciekawe, właśnie ciekawe, co by się działo, co by się działo jakby w sądzie, jakby, o, no i typical, no, proszę.
O, już.
Góra, baczność!
Ale zobacz, widzisz? Czarny, czarny van stoi.
No, bez kitu.
Nie taki policyjny.
Ale patrz, jak się w ogóle kampią przy przy przejazdach kolejowych.
No.
Ja się nie spotkałem jeszcze.
Jakieś pomarańczowe pasy w ogóle?
Ta, jakieś pomarańczowe, to jakiś fake, ty, to fake policja! Fake taxi!
Fake policja. 300 zł na miejscu i się dogadamy.
Fake taxi! Bez kitu. Nie mam pieniędzy, może dogadamy się jakoś inaczej. <laughs>
Tak.
Dobra, Audi, wyprzedzanie, no.
On to wyprzedza chyba, nie?
No ale czemu nie może tak zrobić?
I nawet kierunku nie włączył, jak zjeżdżał.
Aha, bo miał ten, bo tutaj już ciągła była. Ale normalnie chyba mógłby tak zrobić na tym.
Nie no, na tych do skrętu nie.
No mówisz tak, ale potem mówisz tak. No ja chciałem w lewo <laughs> skręcić, ale jednak się rozmyśliłem i chciałem w prawo zjechać.
No możesz próbować, nie?
Ale tylko jakbyś dalej na tych, na przerywanych jechał. O, leci babka! <laughs>
Znaczy, w sumie to nie wiadomo, w którą stronę leci, stary.
No patrz, no patrz.
I
Proszę bardzo, i już.
Dzień dobry, proszę pani. O, bez bomb? Ale wyszedł od razu. Dzień dobry, proszę pani.
A zakładam, że do starszych ludzi mogą mieć tego, ale starsi ludzie mają takie jakieś swoje, nie?
Oni będą mieli ten. No. Najlepsze jest to, kiedy wjeżdżają do galerii autem.
Samochód bez świateł, okej.
Nic nie widać, szczerze, to tylko ja nie rozumiem. No i policja. No i policja.
Pu, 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 pu. No i policja, fajnie.
No ale tu nic nie widać, stary. Co to za kamerka? Kto to montował w ogóle?
Nie wiem, stary, nie wiem. To jest gdzieś w ogóle na dole chyba.
Ja myślę, że to z temu za dwie dychy. No, ja myślę, że to z temu za dwie dychy, stary. Po prostu wzięte jakieś, żeby było.
Stary, za dwie dychy byłoby drożej.
No, możliwe.
Znaczy, co? Za dwie dychy byłoby lepiej.
<laughs> Ja w twoim wieku byłem starszy.
Naprawdę.
<laughs>
<laughs> Tak, to tego typu, no, no, no.
Dobra.
Tak to wygląda, tego typu ten.
<laughs> Tego typu Benz? Nie, no co, no.
No i po co takie długie nam to pokazują?
Tam się nic nie wiem, nie wiem. Brak kierunkowskazu. No i co, nie. Słyszałem gdzieś, że nie trzeba. Na głównej drodze.
Ale kto, że nie ma kierunkowskazu? Że ten, co na wprost?
Ten, co przejechał o tam, przed policją. Brak kierunkowskazu.
A.
No ale to trzeba tutaj? No nie trzeba.
No w teorii jedzie główną, nie skręca, jedzie główną, nie?
No tak. W sensie teoretycznie i tak dał w lewo, no ale jedzie główną. No bez nie, no kurwa, jak za kierunkowskaz. Nie, nie. No. Dobra, szczerze, to jest chyba najbardziej z dupy moment w tym filmie, naprawdę. Nie rozumiem tego. Niby teoretycznie główną, no wiesz, no nie było tam jak prosto jechać, więc teoretycznie główną walił.
No ale to masa osób tak jeździ, stary.
No w sensie totalny z 80%?
No ale to jest to, o czym już kiedyś gadaliśmy. To jest tak jak z tą zjebaną zasadą jeżdżenia na rondzie.
Ojej, oj.
Ja jak zjeżdżam z ronda, wjeżdżam i skręcam na przykład w lewo, to wjeżdżam, nie puszczam żadnego sygnału, jadę, jadę, jadę i jak już przejadę ten przedostatni zjazd i na ostatnim zjeżdżam, to dopiero puszczam kierunek w prawo i zjeżdżam.
No. No.
A masa osób wjeżdża, skręca w lewo i puszcza kierunek w lewo.
No tak, no. W lewo daję.
Ale ja dojeżdżając z naprzeciwka, jak ruszy samochód przede mną, to ja nie wiem, gdzie ten gościu jedzie.
Ta.
Ja nie wiem, skąd on wjechał.
No. Wiesz co, ja na przykład daję tylko wtedy ten kierunkowskaz, kiedy zawracam, bo ludzie często mają już i w momencie, w którym zawracam i ludzie zazwyczaj mają ten moment taki, że na przykład jak jedziesz prosto przez rondo, nie? No nie, że przez rondo, ale wiesz, że prosto na rondzie, to oni od razu się wpieprzają, bo większość osób po prostu tak jeździ, nie?
No wiem.
A kiedy ja chcę zawrócić, po prostu nie chcę mieć kolizji, więc czasami daję, czasami.
No ale z tym moim też sobie wyobraź, no jedziesz, jedziesz, przed tobą jedzie samochód, większy jakiś, na przykład szerszy.
No.
Nie widzisz, co jest na rondzie.
No.
I on zjeżdża i nagle no jedzie gościu z naprzeciwka, który ma kierunek w lewo. No i teraz tak, zgaduj, czy on zjechał z twojej prawej, czy jedzie z naprzeciwka, no powiedzmy, no z lewej powiedzmy, że nie ma opcji.
No.
Ale czy on pojechał, czy jedzie wprost i skręca w lewo, czyli w teorii przecina ci twoją drogę, żebyś ty nie mógł wjechać, czy on wjechał z prawej i zawraca i będzie zjeżdżał tam, gdzie ty wjeżdżasz?
No.
No skąd masz to wiedzieć?
No tak, no to też, no widzisz, no i to są właśnie
Najłatwiej spuszczasz kierunek w prawo i widać, że ktoś tu zjeżdża i tyle, i dziękujemy.
Dokładnie, dokładnie. No ale tak wyglądają polskie przepisy, w sensie przepisy, bo to w sumie nie jest przepis, to są jakieś przyzwyczajenia, bo nie musisz dawać w lewo.
Nie wyglądają.
No i tyle, no instant karma dzisiaj była. Jedno było z dupy moim zdaniem, reszta taka, no oczywista raczej.
Prawda.
Jedno z dupy, a ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. kick.com/jawaanek, kick.com/GILATHISS, tam codzienne streamy są. Nara.
No, pa, pa!